Mediów, przedstawicieli prasy, radia, telewizji. Chcę powitać mieszkańców Bogucic. Chcę powitać sól boguckich tutaj działań w tym miejscu, czyli artystów, instruktorów, tych wszystkich, którzy kształtują wrażliwość nowych pokoleń na sztukę, na historię, na tożsamość. Bardzo serdecznie witam Państwa wszystkich. Szanowni Państwo, teraz ten moment szczególny. Mieszkańcy Bogucic czekali całymi miesiącami, ale warto było czekać, bowiem to pomieszczenie jest rzeczywiście pomieszczeniem godnym 650-letniej historii Bogucic. Bardzo proszę pana prezydenta miasta Katowice, pana Piotra Uszoka, bardzo proszę przewodniczącego Rady Miasta, pana Jerzego Forajtera i pana dyrektora Miejskiego Domu Kultury, pana Jacka Turalika, tutaj na scenę.
Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie. Ja jeszcze bardzo serdecznie proszę pana wiceprezydenta Józefa Kocurka do nas, panie prezydencie, bardzo prosimy. Tak, zapomnieliśmy o naszych przyjaciołach z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa. Jest z nami pan Bogusław Witkowski razem z panią, która również dzisiaj do nas przybyła. Także witamy serdecznie. Bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, moment szczególny. Barwy wiadome, reprezentujące i symbolizujące historię śląskiej ziemi. Za chwilę podniosły moment. Otwarcie, symboliczne otwarcie Miejskiego Domu Kultury w Bogucicach. I już są nożyce przygotowane. Flesze, kamery. Zapewne, szanowni Państwo, część tej wstęgi znajdzie się w Muzeum Miasta Katowice.